Witajcie farmerzy. A dzisiaj mamy dla Was nietypowy test, bo maszyny może nie stricte związanej z rolnictwem, ale jakże użytecznej i też potrzebnej w gospodarstwie. Pozyskiwanie drewna opałowego z rębków, z jakichś zrzynów tartacznych, gałęzi, karczowania nieużytków. To wszystko można fajnie, szybko wykonać za pomocą tej maszyny. Przed Wami rębak walcowy firmy Remet CNC Technology z miejscowości Łowisko w województwie podkarpackim, konkretnie model R-120. Sercem tego rębaka jest układ tnący walcowy, pozwalający uzyskiwać zrębki o długości od 8 do 15 cm. Tak deklaruje producent i w rzeczywistości tak wychodzi nam w praktycznym teście tej maszyny. Taka długość zrębki jest generowana przez dwa walce, na których zamieszczono 6 noży, po 3 na każdym walcu. Tu są walce zamieszczone wewnątrz tej solidnej obudowy objętej dwoma stalowymi płytami. Jeśli ktoś potrzebowałby krótszej zrębki, może wybrać na etapie zakupu maszynę z 8 nożami. Wtedy ta długość cięcia będzie się wahała między 5 a 10 cm. Noże zostały zamocowane do walców na specjalnych wyfrezowaniach. Same noże, ich ostrza to stal bardzo twarda, Hardox 500, którą można w miarę zużycia ostrzyć. Kiedy dokonujemy ostrzenia, musimy później noże do siebie przybliżyć, tak żeby szczelina między nimi wynosiła około 2 mm, a dokonujemy tego za pomocą otworów fasolowych, na których noże są mocowane. Teoretyczna grubość ciętych gałęzi w przypadku tego rębaka dla świeżego, miękkiego drewna to jest około 11 cm. I rzeczywiście tak to jest. Jeśli komuś to za mało, firma oferuje też rębaki z tej linii, które potrafią przecinać drewno o średnicy około 16-17 cm. Natomiast są też jeszcze maszyny, które potrafią rąbać drewno o średnicy nawet do 20 cm. Co ciekawe, ta maszyna łupiąca zrębki z gałęzi o średnicy tych 10-11 cm ma bardzo niskie zapotrzebowanie na moc. Producent podaje tutaj minimalne zapotrzebowanie mocy na poziomie 25 koni mechanicznych, optymalnie jest to 35 koni mechanicznych.
To sprawia, że rzeczywiście do pracy z tą maszyną wystarczy już Ursus C330. Pracowaliśmy też takim Ursusem, troszeczkę ten ciągnik przy grubszych gałęziach, powiedzmy, czuje już tą pracę. Natomiast w przypadku tej maszyny tu jest już działanie bezproblemowe, pracuje praktycznie na jałowych obrotach. Jeśli ktoś chciałby podłączać rębak do mniejszego ciągnika, aby zniwelować gdzieś tam chwilowe szarpania powodowane grubszymi kłodami czy twardszym materiałem, producent oferuje tutaj do zamontowania koło zamachowe, które będzie wyrównywało ten moment obrotowy podczas pracy. Materiał do rębaka jest podawany przez lej wsadowy. Gałęzie są wciągane wyłącznie przez same walce tnące. To ciekawe, jest to specjalne ustawienie noży, takie, które właśnie powoduje, że jedne noże tną, a już kolejne chwytają materiał i wciągają go. Nie ma żadnego dodatkowego mechanizmu, co bardzo upraszcza tą maszynę. Całość jest osadzona na ramie z profili prostokątnych 40 na 80 mm. Producent też pomyślał o zaczepie, żeby podpiąć tutaj jakąś przyczepkę. Jest zaczep ze sworzniem kulowym, dzięki czemu taką przyczepkę można sobie łatwo uczepić. Natomiast dopuszczalne obciążenie producent podaje tutaj na poziomie 1000 kg, więc przyczepkę samochodową, nawet jakąś większą, możemy śmiało zaczepiać, natomiast nawet niewielka przyczepa rolnicza, no teoretycznie będzie tutaj za dużym obciążeniem. Można zamówić, kupić sam rębak, z którego zrębki będą tutaj wylatywały bezpośrednio na podłoże lub opcjonalną workownicę, ale my do testu otrzymaliśmy rębak wyposażony w ten przenośnik taśmowy. Dodatek, który uważam bardzo usprawnia pracę, bo możemy bezpośrednio z rębki już ładować, czy to na przyczepkę, czy do big bagów, czy na jakikolwiek inny środek transportu czy przechowywania. Długość tego taśmociągu to 2,3 metra. Taśmociąg jest zasilany z hydrauliki ciągnika, więc nie ma nic wspólnego z napędem od WOM-u zasilającym rębak.
Jest tutaj niewielki silnik hydrauliczny z regulacją przepływu oleju, dzięki czemu możemy sobie płynnie wyregulować obroty walca napędowego i tym samym przesuw taśmy. Co ciekawe, możemy przenośnik taśmowy możemy ustawić w dwóch pozycjach, tak jak teraz w pozycji tylnej, ewentualnie szybko wyjąć sworzeń zabezpieczający i przestawić go w pozycję boczną. I w ten sposób możemy ładować zrębki na podesty, które ustawimy sobie z boku maszyny. Oczywiście regulacja wysokości bardzo prosta, łańcuszek i odpowiednie ustawienie. Do transportu przenośnik taśmowy jest składany. Wystarczy odbezpieczyć tutaj dwa zatrzaski i składamy go w ten sposób, zabezpieczając tutaj łańcuchem przez otwory i dopinając do korpusu maszyny. W ten sposób składamy taśmociąg, potem lej, może zaprezentuję. I w ten sposób maszyna jest już gotowa do transportu. Tak to właśnie wygląda. Co w przypadku, gdy do maszyny wrzucimy zbyt grube drewno? Po prostu walce albo się zatrzymają na tym drewnie. Mieliśmy taką sytuację, wtedy wystarczy wyłączyć wałek WOM i wycofać materiał. Ewentualnie zadziała sprzęgło na wałku odbioru mocy. W tym przypadku mamy tu sprzęgło na śrubę ścinaną. Mieliśmy raz taką sytuację, gdy do testu podłączyliśmy większy ciągnik większej mocy i wtedy ta właśnie śruba została zerwana. Wymiana nie trwała pewnie dłużej niż 2 minuty. Zajrzyjmy teraz do serca maszyny. Dwa walce, na których umieszczono noże tnące ze stali Hardox 500. Tak jak widać, noże są umieszczone na śrubach z otworami fasolowymi. Dzięki temu można wyregulować ich położenie po ostrzeniu.
Nie ma tu żadnego dodatkowego mechanizmu wciągającego. Napęd z wałka WOM jest przekazywany kołem zębatym na dwa duże koła zębate, które bezpośrednio są umieszczone na walcach tnących. Nie ma więc tutaj przekładni zamkniętej. Jest przekładnia tak zewnętrzna. Smaruje się jedynie koła zębate tu z zewnątrz smarem stałym. Ok, bierzemy się zatem do pracy. Zobaczcie, jak to działa. Do pocięcia mamy gałęzie sosnowe, brzozowe i twardą leszczynę. Cięliśmy też, nie mamy dzisiaj, ale cięliśmy też gałęzie rosochate. Wszystko to też fajnie idzie. Warunkiem jest tylko to, żeby weszły do leja. Dalej walce je fajnie chwytają i rozdrabniają. Bierzemy się do pracy. Włączam traktor. Zaczynamy. Będziemy ciąć gałęzie o różnych średnicach. Średnio 6-8 cm. Niektóre trochę grubsze, będą trochę cieńsze. Leszczyna, brzoza, sosna. Zaczynamy. Podsumowując, rębak R-120 firmy Remet CNC Technology sprawia dobre wrażenie, sprawia wrażenie maszyny dopracowanej. Wykonuje naprawdę fajną robotę. Mamy taką przyczepkę, złupaliśmy tych zrębków właściwie w ciągu niespełna 15 minut, więc pracuje bardzo wydajnie. Fajną robotę robi też przenośnik taśmowy, który oszczędza czasu na ewentualne późniejsze załadunki. Tak jakby to było w przypadku, gdyby drewno podało bezpośrednio z leja na podłoże.
Ile kosztuje ta maszyna? Maszyna w tej wersji z przenośnikiem taśmowym kosztuje 7350 zł brutto. Jeśli komuś nie byłby potrzebny przenośnik, bądź chce po prostu jest mu za drogo, chce maszynę tańszą, może kupić sam rębak bez przenośnika i wtedy ten koszt to już będzie 3950 zł brutto. W tych cenach zawarty jest transport od producenta. No cóż, fajna maszyna, świetna alternatywa dla siekiery. Siekierę można odłożyć gdzieś na kołki i używać tego. Małe zapotrzebowanie mocy, szybka praca. Ciągnik pracuje właściwie na jałowych obrotach, więc jest cicho, ekonomicznie. Polecamy.